Oczywiście Polacy pokazali przez Solidarność i w Solidarności, że mają ten gen wolności. Wolności wyrzec się nie umiem. Wolność kocham i rozumiem. To jest niesłychanie ważne. Ale wolność to też o, o, oznacza odpowiedzialność i, i, i oznacza szacunek dla antagonisty. No i to jest pytanie kluczowe. Jak ja mogę mieć szacunek i otwartość do dialogu dla ludzi, którzy mnie przekonują, że w katastrofie smoleńskiej Tusk wspólnie z Putinem zamordowali Lecha Kaczyńskiego. I to, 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 to jest szachmat. Ja nie wiem, co z tym robić. Tu tutaj się, się, się czuję bezsilny, ale jedno, co wiem na pewno, to to, że jeżeli ja się temu nie będę sprzeciwiał na tyle, na ile będę mógł, a każdy gdzieś jakoś może. Pisząc wiersz, malując obraz, budując dom, most, szpital, mieszkanie, jakoś może to robić w sposób taki, który sprzyja wartościom demokratycznym i obywatelskim. Ale je, jeżeli ja tej okazji nie skorzystam, to się nie będę mógł tłumaczyć w ten sposób, że na, na nic nie miałem wpływu. Bo to wiadomo, że nie miałem wpływu. Ale czy próbowałem ten wpływ mieć? Otóż y, so, Solidarność to jest taka wielka lekcja z historii Polski, że można mądrze mieć na coś wpływ. Myśmy ten wpływ mieli, myśmy go wykorzystali. Ja nie, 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 niedawno byłem na takim spotkaniu w Gdańsku, Edek też tam był i tam pozwoliłem sobie powiedzieć głośno, że tych ludzi, którzy wtedy stali na czele Solidarności w stanie wojennym, po wprowadzeniu stanu wojennego, którzy wykazali się niezwykłą odwagą i wielką mądrością i odpowiedzialnością, że nie wezwali do przemocy. Dla mnie to są bohaterowie narodowi. Bogdan Lis, Władek Frasyniuk, Zbyszek Bujak, Bogdan Borusewicz, bo oni wzięli na klatę, tak jak na klatę wzięło to kierownictwo Solidarności z, z Nowej Huty, z, z Małopolski, z Krakowa. Pamiętam takie spotkanie kierownictwa podziemia, gdzie o, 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 o ile pamiętam, jako merytoryczny z, z Krakowa był Jurek Zdrada, a jako szef Krakowa był chyba Stefan Jurczak. No. I pamiętam też wtedy Krzysztofa Bieleckiego. To wszystko byli kryminaliści, podejrzani ludzie. Potem jeden z nich został premierem, drugi premierem został. Ale wszyscy oni mieli jedną wspólną cechę. Kochali wolność i nie sprzedali za żadne srebrniki. I tyle by było, Edku, jeśli, jeśli pozwolisz na wstępie.